Witam Was serdecznie. Dzisiaj będę sadził groszek sześciotygodniowy. Troszeczkę się z tym spóźniłem, bo powinienem mieć już go dawno wysadzonego. Już powinienem go w sumie wsadzać powoli do gruntu. Groszek sześciotygodniowy jest odporny na sześciotygodniowy. Ogólnie wczesny groszek jest odporny na przymrozki, dlatego jest nazywany wczesnym groszkiem. Nie są mu jakieś tam straszne, takie delikatne przymrozki w nocy, nawet do -5. U mnie chłopaki bardzo lubią ten groszek cukrowy, w sumie cukrowy, sześciotygodniowy są podobne, bo ten sześciotygodniowy to ma taką tą łupinkę. No i żeby ją zjeść całą, to trzeba tą taką błonkę zerwać. A cukrowy jest jadalny w całości. Coś tutaj mnie nie pasuje. Mam takie stare doniczki z tamtego roku. Doniczki. Te formy takie do wysiewu. To też jest chyba 4x4. Takie same są jak te wielkościowo, tylko że są połączone. No i ten materiał jest ogólnie gorszy. Z tamtego roku mi się zostały. Będę sadził po dwa groszki do jednej doniczki. Poczekam, aż to mi wykiełkuje i będę sadził to po tygodniu, po dwóch do gruntu. A robię tylko tak dlatego, żeby uniknąć niespodzianki ze ślimakami, tymi bezdomnymi. Tutaj w Anglii też jest ich plaga. Jest ich pełno. Jest ich pełno. Dobra. Mam zrobione. Włożyłem sobie groszki do wody 10-15 minut temu. Policzyłem sobie, ile mam miejsca na foremki, bo jeszcze nie zamówiłem, ale nie przyszły mi te podstawki takie, te co ja używam ich. Choroba, muszę wody wylać. Teraz gdzie? Pytanie. Dobra, do tego wyleję, bo to potem i tak będę musiał jeszcze podlać. Dobrze.
No chodźcie, groszki. I po dwa, po jednym do dziurki. No, mówiłem, że mógłbym to bezpośrednio do gruntu, ale z powodu tych ślimaków to ja tam wolę wysadzić sobie tak. Dobra. Jedna zrobiona. Teraz druga. No i co? Potem na koniec to przysypię sobie. Patrzcie, chyba za mało groszków, jak ja to policzyłem. A, policzyłem po groszku. Dobra, będę musiał. O, tam mi dwa wpadły. Miejmy nadzieję, że ładnie mi wykiełkują. Chodź tutaj. Co za... No przysypię to sobie ziemią. I co? Poczekać na wschody. I do gruntu. Mówię, że trochę z tym zaspałem. Dobra, czekajcie, bo tutaj muszę ogarnąć ten burdel. Założę rękawiczki, bo... A, może zauważyliście, że jesteśmy w moim rozsadniku i nie ma żadnych tych sadzonek. Ładna pogoda. Hartują się na podwórku. Trzeba korzystać. Dobra. No i tak każdą z osobna i trzeba pamiętać, żeby to jeszcze podlać. Postawię to sobie tutaj obok na półce. Groszek ogólnie nie lubi ciepła. <clears throat> Po wykiełkowaniu najlepiej, żeby nie miał za gorąco, tak jak na przykład pomidory lub papryka, ponieważ będzie się strasznie wyciągał. I to potem też będzie miało skutki w kwiatostanach, no i w naszych tych strączkach, co będziemy chcieli je mieć. Najlepiej, żeby była temperatura chłodna, potrzebują tylko światła w sumie. Temperatura może być jak na zewnątrz po wykiełkowaniu. No do kiełkowania wiadomo, jeżeli chcemy szybciej, to żeby było cieplej, ale później momentalnie temperaturę trzeba obniżyć. Ja to będę trzymał tutaj sobie w szopie, tu tylko światło sobie zamontuję nad nimi, takie jak tutaj mam. Już sobie lampy zamówiłem, już dzisiaj w sumie przyszły.
Ale nie mam zbytnio czasu na to. Będę to musiał zrobić chyba, no w weekend to nie, bo chcę jechać znowu na działkę tam porobić, bo już została mi się szklarnia i dwie grządki do złożenia. Już kolejne dwie rozłożyłem w tym tygodniu. No o, patrz, pani mrówka przyszła z dworu. Uciekaj mnie stąd. Robotnica jakaś. No dobra, nie będę zanudzał. Pamiętajcie, żeby potem to nie stało na w cieple. To potrzebuję tylko potem po wykiełkowaniu światła. Niczego więcej. Wzejdą, to wiadomo, pokażę Wam, jak to wygląda. No i przy sadzeniu tak samo. Na pewno sobie parę sztuk posadzę przy domowym ogródku. No i większość będę chciał na działce. No będę je prowadził po takich tyczkach tych plastikowych, one się nazywają kompozytowe, coś takiego. Mam już kupione paręnaście sztuk, żeby się nie zmarnowało, a użytek z nich był, to sobie takie poprowadzę. Dobra, dzięki wielkie, na razie, hej.